Rano pożegnali, Benedykt wrócił do klasztoru i w modlitwie kilkadziesiąt godzin później zobaczył, że aniołowie unoszą duszę scholastyki do nieba. W tej wizji zrozumiał, że jest to moment, kiedy scholastyka umiera dla świata, rodzi się dla nieba. Posłał swoich braci, aby przynieśli ciało scholastyki do klasztoru na górę, na Monte Cassino i złożyli ją w krypcie klasztornej. Tam spoczywają relikwie siostry i brata, oczekując zmartwychwstania. Powiedzieliśmy sobie we wstępie, że święta Scholastyka jest patronką, wyprasza potrzebne łaski, chroni przed burzami, piorunami oraz wichurą. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam w sposób plastyczny te burze, wichury, pioruny, których doświadcza człowiek w swoim wnętrzu. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha i głupota. Jakże nieraz te różne myśli złe bywają natarczywe, uciążliwe, dotkliwie dokuczające. I jak bardzo nieraz jesteśmy słabi wobec tych burz, tych piorunów, tej, tych, tych nawałnic, wichrów, które szarpią naszymi wnętrzami. Sami nie jesteśmy w stanie dokonać zwycięstwa. To Jezus mocą swojej łaski w nas zwycięża. A święci są tymi, którzy nas wspierają w tej walce. W wieloraki sposób. Najpierw pokazują nam, że oni tak samo jak my musieli przejść tę drogę, którą my idziemy. I że w ich życiu tak samo toczyła się walka we wnętrzu. Odnieśli zwycięstwo, bo zawierzyli, zaufali Bogu, zaufali Ewangelii Jezusa Chrystusa. Uczynili ją swoją drogą życia.
Skoro dla nich to było możliwe, to i dla nas jest to możliwe. I nie możemy powiedzieć, to nie jest możliwe dla człowieka, bo scholastyka, patronka dnia dzisiejszego, Benedykt i wielu, wielu, wielu innych i nasz brat Albert, każdy z nich przechodził tę samą drogę. I w czasie, kiedy żył, było mu równie trudno, tak jak nam jest trudno. Dalej święci pomagają nam nie tylko przykładem, ale pomagają nam także wstawiennictwem. Kiedy przyzywamy ich pomocy, kiedy przyzywamy ich orędownictwa, kiedy ich czcimy, oni, okazując nam swoją wdzięczność, błagają za nami Boga przed Jego obliczem, aby Bóg przymnożył nam łaski, aby walczył w naszej obronie. Czytaliśmy kilkanaście dni temu, jak król Dawid, jeszcze nie będąc królem, szedł do walki z Goliatem. Bóg stanie w mojej obronie. I o to właśnie święci proszą Boga, żeby Bóg stawał w, naszych w naszej obronie, żeby pomagał nam pokonać, przezwyciężyć, nie załamać się, nie ulec lękowi, kiedy doświadczamy burz, piorunów i wichrów i wszelkiej niepogody. Nie tylko myślimy, bo na pierwszy rzut oka to myślimy o niepogodzie fizycznej, tak jak dzisiaj jest. Ale tu chodzi przede wszystkim o niepogodę w świetle dzisiejszej Ewangelii, która rozgrywa się w sercu człowieka, bo tam toczy się walka. Przed wielu laty w jednym z klasztorów widziałem obraz w Maria Lanzendorf koło Wiednia. Obraz bardzo dziwny. Wiecie, kogo przedstawiał? Z jednej strony na stole były szachy. Z jednej strony siedział diabeł. Z drugiej strony siedział człowiek. I diabeł grał z człowiekiem. I podpis był taki, który w tłumaczeniu, podpis był łaciński, w tłumaczeniu polskim. Także o twoją duszę walczy diabeł. Czy pamiętasz o tym?
I tu jest nam potrzebne wstawiennictwo i pomoc świętych. W tej właśnie walce. Przyzywamy dzisiaj wstawiennictwa i pomocy świętej Scholastyki, bo ona jest, należy do tych dusz, które umiłowały Boga ponad wszystko i odniosły zwycięstwo nad mocami ciała, krwi, nad mocami ciemności i zdobyła koronę wieczności. Święci pomagają nam jeszcze w trzeci sposób. Pokazują, że jest życie wieczne i że jest szczęście wieczne. I szczęście, które nie ma końca, a za którym każde ludzkie serce tęskni. To, co ten przewrotny Nietzsche, filozof, powiedział, szczęście wieczności chce bez dna, bez dna. Wszyscy chcemy być szczęśliwi. I to pragnienie szczęścia diabeł też wykorzystuje w naszym życiu i podrzuca nam różne ochłapy. I chce nas, traktuje nas w sposób poniżający, a my zanim się zorientujemy, często chwytamy te ochłapy jako szczęście i przeżywamy bolesne rozczarowania. A święci swoim wstawiennictwem, przykładem i swoimi wypraszonymi nam darami i łaskami mówią nam o szczęściu trwałym, bez końca i że warto, warto powalczyć o to szczęście. I że warto je mieć przed oczyma, bo kiedy mam przed oczyma cel i ten cel jest mi bardzo ważny, to dobiorę wszystkie środki, aby ten cel osiągnąć. I to pokazują nam święci. Święta Scholastyko, wyproś nam potrzebne łaski. Nigdy nas nie opuszczaj i nie zostawiaj nas samych. A kiedy widzisz, że w naszych sercach wzbierają burze, pioruny, wichury i wszelkie niepogody, tym bardziej osłaniaj nas Twoim szkaplerzem, błagając Boga o pomoc. Amen.